Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, poszalejemy, zrobimy naprawdę drogi makijaż drogimi kosmetykami. Zaczynamy sobie od bazy z Benefitu, jest to baza Porefessional, wersja nawilżająca. Jest to taki gęsty produkt, ale osobiście bardzo ją lubię, mimo że należy do tych droższych, to jest naprawdę warta swojej ceny, ponieważ nawilża skórę, a dodatkowo przedłuża trwałość makijażu. Makijaż na niej, podkład na niej wygląda naprawdę fajnie, także jeśli zastanawiacie się nad jakąś droższą bazą, to ta sprawdzi się dla większości typów skóry tak naprawdę, przez to, że jest głównie nawilżająca i właśnie przedłużająca trwałość make-upu. Następnie podkład i tutaj wybrałam coś, co w sumie nie jest klasycznym podkładem, bo jest to bardziej krem CC od IT Cosmetics. Ja używam odcienia Fair i ten krem CC to jest taki produkt, którego ja trochę nie kumam z racji na nazwę, ponieważ zwykle kremy CC, kremy BB, kremy DD kojarzą nam się raczej z lekkimi produktami, a ten produkt zdecydowanie nie należy do lekko kryjących kremików, podkładów, tylko naprawdę tutaj krycie jest bardzo dobre. Nałożyłam jedną pompkę i zobaczcie, jakie to jest już krycie. Jedna pompka na całą twarz, no to wiecie, że to jest niewielka ilość tego produktu. Także to jest taki niestandardowy krem CC, raczej nie bierzcie go za taki lekki na co dzień, tylko to jest raczej produkt, który ma faktycznie całkiem fajne krycie. Ale tak podsumowując, to ja osobiście bardzo lubię ten krem CC, bardzo lubię ten produkt. Swego czasu używałam go bardzo często, praktycznie dzień w dzień, po prostu cienka warstwa, żeby nie było efektu maski i naprawdę dawał radę, utrzymywał się cały dzień ładnie na twarzy. Jednym z droższych korektorów w mojej kosmetyczce, w mojej toaletce jest Benefit. Korektor Boi-ing, odcień, którego użyjemy, to N2. I oczywiście korektor standardowo nakładam pod oczy, na środek nosa, środek brody, środek czoła. I ten korektor tak samo, no wiadomo, należy do droższych produktów, bo dzisiaj taki make-up robimy, ale bardzo lubię ten korektor. On również bardzo fajnie radzi sobie z kryciem, fajnie wygląda na skórze, jest w stanie zakryć, jak nałożymy więcej produktu, nawet jakieś takie cienie pod oczami, przebarwienia potrądzikowe i tak dalej. I nie obciąża nam tej skóry, nie waży się w ciągu dnia u mnie, także również mogę Wam go jak najbardziej polecić. Zobaczcie, on naprawdę fajnie wygląda na twarzy. Lubi się z większością podkładów, także nie bójcie się, że zacznie Wam się ważyć w połączeniu z jakimś innym podkładem, bo naprawdę ja próbowałam go łączyć z różnymi produktami, z różnymi podkładami i on Praktycznie z każdym wygląda dobrze. Ok, następnie puder i ja osobiście do pudrów przykładam dość dużą wagę. Uważam, że puder to jest naprawdę bardzo ważny element make-upu. To jaki ten puder będzie, żeby nie robił nam na twarzy, wiecie, ciastka, żeby nie robił nam na twarzy oprócz tego świecącego główienka, tylko żebyśmy były takie raczej zmatowione, ale też bez przesady, żeby to nie była po prostu twarz obsypana mąką. I z droższych pudrów zdecydowanie mogę Wam polecić puder z Laury Mercier. Jest to bardzo dobry produkt, tak jak powiedziałam, dość drogi, ale mega wydajny. To duże opakowanie starcza Wam naprawdę na długo, długo, długo. Codziennego używania to co najmniej moim zdaniem z 3 miesiące. I no co, jeżeli szukacie czegoś droższego właśnie z wyższej półki do utrwalenia make-upu, do zmatowienia skóry, no to puder Laura Mercier Translucent, super sprawa. I pamiętajcie, dziewczyny, o tym ruchu nakładania pudru. Nie nakładamy pudru jak z miotką, tylko wprowadzamy puder między pory, na podkład, nie ścieramy podkładu, tylko wtłaczamy ten mat w skórę. Bronzer Hoola. Ja uwielbiam te bronzery. Jest Hoola zwykła i Hoola Light. Na co dzień używam zwykle Hooli Light, a do mocniejszych makijaży, gdzie będę używać ciemniejszych cieni, gdzie ten make-up będzie naprawdę ostrzejszy, używam klasycznej Hooli i bardzo lubię tak samo te bronzery, także w sumie w dzisiejszym odcinku większość takich bardzo lubianych przeze mnie produktów z wyższej półki, z droższej półki, więc możecie śmiało zainspirować się moimi dzisiejszymi wyborami. Hoola Light po prostu jest jaśniejsza, czyli dla dziewczyn, które mają jasną karnację, nie potrzebują ciemnego bronzera albo po prostu nie lubią ciemnych bronzerów, a Hoola tradycyjna dla dziewczyn z taką standardową albo ciemniejszą karnacją. Fajne jest to w tych bronzerach, że możemy sobie tak dozować tą moc. Można zawsze dołożyć drugą warstwę, no i wzmocnić konturowanie. Jak nałożymy cienką warstwę, to konturowanie będzie raczej subtelne, delikatne. I w kwestii rozświetlacza zdecydowałam się na naprawdę gruby, gruby produkt. To taka gruba ryba, naprawdę droga paletka. Paletka, w której mamy bronzer oraz rozświetlacze w kremie sypkie, w kremie oraz dwa prasowane. Ten bronzer niestety dla mnie jest za ciepły i za ciemny, ale rozświetlacze sprawdzają się super. Użyjemy sobie teraz rozświetlacza Glow Impact Powder i zobaczcie, jaki on daje fajny efekt. Te drobinki w tym rozświetlaczu są naprawdę drobno zmielone, przez co tworzą taką taflę. Nie mamy, wiecie, takich pojedynczych skupisk światła, tylko mamy taką jednolitą, piękną taflę, dzięki czemu skóra wygląda niesamowicie świeżo, naprawdę niesamowicie świeżo. Jeśli szukacie na prezent albo chciałybyście mieć w swojej kolekcji jakiś taki fajny, droższy produkt, to zdecydowanie polecam Wam tą paletę. Tak jak powiedziałam, ja używam tych dwóch rozświetlaczy, ten jest dla mnie troszkę za ciemny, no i ten bronzer również, ale jak macie ciemniejszą karnację ode mnie, no to ta paleta jest przepiękna. No i taki jest to produkt luksusowy, bym powiedziała. Natasha Denona ma dość drogie produkty, ale bardzo jakościowe. Paleta Natashy Denony mam jedną w swojej kolekcji. Jest niesamowita, maluje się nią jak po prostu masełkiem, cienie rozprowadzają się same, także jak jesteście już bardziej zaawansowane w make-upie, możecie pozwolić sobie gdzieś tam na droższy produkt, to palety cieni Natashy Denony, jak i palety do konturowania tej marki są super. Róż wybrałam z Maca, także nie najdroższa marka, ale jednak z wyższej półki. Ceny nie są takie jak ceny produktów drogeryjnych. Róże Maca są piękne, kultowe i każdy je zna chyba tak samo jak zna się róże z Bourjois. Te takie pachnące w formie tych takich kółeczek. Tak samo róże z Maca są dość popularne, większość makijażystek zna te produkty, bardzo często pracuje na nich, także ten róż z Maca, który używam aktualnie, to jest taki mega kultowy produkt, nazywa się Warm Soul, to jest nazwa koloru. I to jest właśnie taki jeden z najbardziej popularnych, taki chłodny, brzoskwiniowy róż. Pięknie wygląda i jest subtelny. Do brwi użyjemy sobie kredki z Nabli. Jest to kredka, którą bardzo lubię. Mamy po jednej stronie szczoteczkę, a po drugiej stronie oczywiście kredkę. I odcień, którego ja używam u siebie, to Venus. To jest taki odcień dla dziewczyn z blond włosami, zdecydowanie jest to taki chłodny blond. Bardzo precyzyjna, bardzo fajna kredeczka, też nie jest najdroższa, wiadomo, nie jest też najtańsza, ale nie ma tragedii. Uważam, że za tą kwotę jak najbardziej można sobie pozwolić, bo produkt jest bardzo jakościowy. Po wyrysowaniu kredką zawsze wyczesuję oczywiście produkt, żeby nie były takie za bardzo precyzyjne, za bardzo właśnie wyrysowane. Sprawiam jakby w ten sposób takie wrażenie bardziej naturalnego looku. No i oczywiście używam standardowo też żelu do utrwalenia włosków. Użyjemy sobie żelu z Benefitu Gimme Brow odcień 3. To jest żel, który zostawia troszkę koloru, więc musicie na to zwrócić uwagę podczas doboru odpowiedniego dla siebie, żeby po prostu dopasować go mniej więcej do kolorku, którego używacie na co dzień do wyczesywania włosków. Ten kolor nie jest jakiś bardzo wyrazisty, on raczej zostawia taki delikatny pigment, no ale jednak zauważalny, więc warto dopasować odcień pod siebie. Dla mnie odcień 3 jest taki na pograniczu. Mógłby być trochę jaśniejszy, ale jeszcze daje radę, także po prostu staram się nakładać niewielką ilość, żeby tylko ułożyć włosy, a nie Dodawać koloru brwiom. Do makijażu oka użyjemy sobie cieni z Morphe. Marka Morphe jest już teraz dostępna w Polsce, w Douglasach, także możecie sobie zerknąć, jest stacjonarnie i bodajże online, także można w końcu dotknąć tych produktów. Kiedyś one w Polsce były niedostępne, teraz można je wymacać na spokojnie w sklepach stacjonarnych, w Douglasie. Testery są do Waszego użytku, więc mega, mega na plus. Ale okej, zrobimy sobie dzisiaj makijaż właśnie tą paletą, którą Wam pokazałam na przebitkach i zrobimy sobie dzisiaj makijaż właśnie tą paletą. Zaczynamy od tego cienia. One nie są podpisane, więc akurat będę musiała Wam każdy z nich pokazywać. Zaczynamy od niego i nakładam go w załamanie powieki, a wcześniej rozprowadzam korektor, który delikatnie mi się tutaj na powiekach zrolował. Ok. No i blendujemy takim miękkim, puszystym pędzelkiem. I z tym cieniem pracuje się naprawdę fajnie. Używam go w sumie po raz pierwszy. Z tej palety używałam może 3 cieni. Także jeszcze troszkę tego do przetestowania mam. I całkiem fajnie się tym konkretnym kolorem pracuje. Fajnie się rozprowadza. Wiecie, jak to czasami jest w paletkach. Czasami jeden cień jest zajebisty, a reszta cieni na przykład robi plamy lub się obsypuje. Więc postaram się Wam powiedzieć troszkę o odczuciach o każdym z cieni, których użyję dzisiaj, a użyjemy ich około 4. Także wzmocnię jeszcze trochę efekt tego brudnego różu i przechodzimy do kolejnego kolorku. Bliżej wewnętrznego kącika nałożę sobie ten pomarańczowy cień. On na powiece wręcz jest taki ceglasty, a nie pomarańczowy. W paletce wydaje się być w troszkę innym kolorze. Tutaj zobaczcie, to jest taki ceglany, czerwony wręcz. I słuchajcie, z tym ciemnofioletowym ciężko mi się pracuje. On się bardzo ciężko blenduje, ciężko jest go połączyć z innymi cieniami i tworzą się takie mini plamki jakby, więc z nim akurat trochę mam problemów. Muszę go przy pomocy innego pędzla porozcierać, więc na ten fiolet uważajcie. Jakoś ten ciemny fiolet postarałam się gładko rozblendować, żeby tych plam nie było widać. I teraz nakładamy sobie ten taki brokatowy, fioletowy cień i nakładamy sobie go tutaj na początku oka, nie we wewnętrznym kąciku, ale na początku powieki ruchomej. Ciutkę się obsypuje, a to jest fioletowy kolor, więc uważajcie, żeby Wam nie zniszczył makijażu. Fiolet nałożony, bardzo wyrazisty, fajny cień, fajnie się nim pracowało, odrobinkę się osypał, tak jak widzieliście tutaj, ale nie tak mocno, żebym miała problem to usunąć. Przedłużymy sobie teraz spojrzenie wewnętrzny kącik tym jasnym różem. I na dolnej powiece dajemy czadu, nakładam ten niebieski cień. I na środek dolnej powieki nakładamy ten intensywny brokatowy niebieski. Rzęski tuszuję tuszem z It Cosmetics, też bardzo go lubię.
Ale uważam, że jest wiele tańszych tuszy, które dają bardzo podobny efekt, także znowu, jak ktoś stricte szuka produktów z wyższej półki, nie lubi drogeryjnych kosmetyków, maluje się tylko takimi droższymi, no to ten tusz jak najbardziej polecam, ale jak szukacie po prostu czegoś dobrego, no to nie trzeba przepłacać, można znaleźć dużo fajnych, tanich tuszy, które dają, tak jak mówię, podobny efekt. Make-up oczu skończony, malujemy teraz usta. Wybrałam pomadkę z Narsa. Jest to pomadka w kolorze Lovin' Lips. Taki fajny, brudny, malinowy róż, ale sporym minusem tej pomadki jest to, że ona bardzo ciężko się nakłada, jest taka jakby tępa. Daje fajny taki welwetowy mat, ale jest ciężka w aplikacji po prostu przez to, że ma taką tępą formułę. No dobra dziewczyny, make-up skończony. Jestem bardzo ciekawa waszej opinii, jak ten makijaż Wam się podoba, czy uważacie, że każdy z tych produktów jest warty swojej ceny, że warto wydać tyle kasy, żeby stworzyć taki look? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawa, jaki jest Wasz feedback po tym filmie, po teście tych kosmetyków. Także ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!